Kuba, gratulacje z okazji długo wyczekiwanego debiutu. Niestety przy okazji przegranego meczu. Jak to spotkanie wyglądało z twojej perspektywy?
E, dziękuję za, gratulac- za gratulacje. No, spotkanie, spotkanie, no, puchary wią- wiążą się ze swoimi prawami. Niestety dzisiaj zespół z Sącza był lepszy od nas o, o jedną bramkę. Niestety nie udało nam się dźwignąć. Myślę, że oni, jak i my już chcieliśmy do tych rzutów karnych. No ale niestety jeden, jedna akcja zadecydowała o tym, że oni wygrywają i przechodzą do kolejnej rundy.
Patrząc tak stricte pod kątem twojego występu, zaliczyłeś kilka ważnych interwencji, szczególnie tą w drugiej połowie, gdzie był jeden groźny strzał zawodnika Sandecji.
Tak, no kilka razy udało się mi pomóc. No niestety przy trzech bramkach nie wiem, czy miałem coś do powiedzenia, muszę przeanalizować ten mecz i dopiero będę wiedział. Na ten moment, na gorąco nie jestem w stanie nic powiedzieć. Tyle, co mogłem, to pomogłem i, i będę się starał, żeby było z dnia na dzień coraz lepiej.
Tak, no też e, piłka nożna ma to do siebie, że sz- wszystko dzieje się bardzo szybko, więc też bardzo szybko można się odbudować, tak jak przy okazji poniedziałkowego meczu że ze Stalą Mielec.
No tak, no trzeba jak najszybciej zapomnieć o tym meczu. E, W poniedziałek gramy ze Stalą i na tym trzeba się skupić. Teraz ekstraklasa, gramy o jak najwyższe cele i, i tylko to się teraz liczy.